Cześć! Niech was Bóg błogosławi. A oto dworzec w Strzelcach Opolskich.
Jezu, czy kiedykolwiek Cię zraniłam? Tak, poczułem się zraniony, kiedy zapomniałaś, że ja wybawiłem Cię z ciemności, ale wybaczyłem Ci to. Wiem, jak bardzo mnie kochasz. Nie zapominaj, że ja jestem Twoim oblubieńcem. Nie zapominaj też, że ponieważ jesteś moją oblubienicą, wszystko dzielimy razem. Wasulo, ja niosę na moich zmęczonych ramionach mój krzyż pokoju i miłości. Weź go na chwilę, moja umiłowana. Złożę go na twoich ramionach, aby ulżyć sobie w moim jarzmie. Pragnę Cię mieć blisko siebie, aby mógł na Tobie złożyć mój krzyż. Pragnę Cię blisko siebie, bo wiem, że rozumiesz, jak cierpię. Kiedy odczujesz mój krzyż, będziesz również cierpieć. Jestem Twoim oblubieńcem i podzielę z Tobą także moje cierpienia. Poczułem ulgę za każdym razem, kiedy zdejmiesz ze mnie moje jarzmo. Zanim mnie przyjęłaś, byłem zawsze blisko Ciebie, czuwając nad każdym Twoim krokiem, umiłowana. Tyle razy Cię wołałem, ale Ty lekceważyłaś moją obecność. Teraz wreszcie mnie usłyszałaś i przyszłaś do mnie. Dlaczego więc wątpisz? Wątpliwości pojawiają się po moim spotkaniu z księdzem. Zawsze, kiedy jesteś słaba, pełna wątpliwości, przypomnij sobie to, co właśnie ci powiedziałem. Nieś mój krzyż pokoju i miłości i nie porzucaj mnie. Pójdź i módl się ze mną. Jezus modlił się ze mną. Jego twarz zwrócona była ku niebu w czasie modlitwy.